Profil tylnej krawędzi dachu ukształtowano jako spoiler. Duża, mocno pochylona przednia szyba łączy się z nisko schodzącą pokrywą silnika. Charakterystyczny dla Fiata przód auta uzupełniony jest solidnym zderzakiem z wbudowanymi weń lampami przeciwmgielnymi. Wartość auta typu kombi określana jest przez jego funkcjonalność, głównie w części bagażowej. Fiat proponuje tu interesujące rozwiązanie. Tylna pokrywa wznosi się ku górze, odsłaniając geometrycznie ukształtowaną przestrzeń. Koło zapasowe o zmniejszonych wymiarach ułożono pionowo wzdłuż lewego boku nadwozia. Pod płaską podłogą powstało więc miejsce na ulokowanie małych przedmiotów, które normalnie walają się po bagażniku. Lekki ruch i tylny zderzak opada w dół. Po zamknięciu klapy pozostaje luka umożliwiająca przewóz dłuższych i płaskich ładunków. Bagażnik, licząc od krawędzi okien, ma pojemność pięciuset litrów, a po rozłożeniu tylnych siedzeń aż tysiąc pięćset pięćdziesiąt litrów. Są to wartości imponujące. Wnętrze kabiny pasażerskiej jest mniej przestronne niż mogłoby się to z zewnątrz wydawać. Jeżeli kierowca ma długie nogi, to osoba za nim siedząca miejsca na nogi ma niewiele. Siedzenia są wygodne. Fotel kierowcy posiada regulację we wszystkich płaszczyznach, a w jego oparcie wbudowano pokrętło umożliwiające dostosowanie kształtu fotela do anatomii pleców. Interesujące rozwiązanie proponuje Fiat na desce rozdzielczej. Wszystkie wskaźniki cyfrowe. Jak Państwo widzą, wygląda to szalenie awangardowo, ale nieco czasu zajęło nam przyzwyczajenie się do migających cyferek szybkościomierza oraz do szybkiego odczytywania wskazań obrotomierza. Auto, które otrzymaliśmy do testu, wyposażone we wszelkie możliwe udogodnienia, opuszczane elektrycznie szyby, elektrycznie ogrzewane i regulowane lusterka, regulator położenia kierownicy, a przede wszystkim precyzyjnie działający układ ogrzewczo-klimatyzacyjny. Po nastawieniu żądanej temperatury przy minus dziesięciu stopniach już po kilku minutach w aucie było ciepło. W sumie nadwozie Tempry oferuje pasażerom wysoki poziom komfortu. Całe wnętrze jest przytulne, biorąc pod uwagę, że pod maską pracuje diesel, trzeba z uznaniem powiedzieć o stosunkowo niskim poziomie hałasu wewnątrz kabiny. Porównanie z podobnymi autami potwierdza wrażenia słuchowe. Silnik Tempry dokuczliwie klekocze po uruchomieniu, natomiast kiedy dochodzi do temperatury pracy, cichnie. Ocena łączna nadwozia włoskiego auta byłaby wyższa, gdyby nie jakość wykończenia. Zastrzeżenia budzą bowiem wykładzina tablicy rozdzielczej, rozciągająca się tapicerka siedzeń, nieprzyjemne w dotyku tworzywo kierownicy oraz stosunkowo opornie pracująca dźwignia zmiany biegów. W sumie jednak należy przyznać karoserii Tempry notę pozytywną z plusem, przede wszystkim za tak liczącą się w aucie tego typu funkcjonalność i stosunkowo wysoki komfort podróżowania. Jeżeli porównamy silnik zainstalowany w Temprze z silnikami konkurentów, jesteśmy pełni uznania dla inżynierów z Fiata. Wysoki wskaźnik mocy i duża wartość momentu obrotowego rokują bardzo dobrze dla osiągów samochodu. I rzeczywiście, zmierzona prędkość maksymalna przy obciążeniu czterema osobami i pełnym bagażnikiem przekroczyła wartość katalogową i wyniosła sto osiemdziesiąt cztery kilometry na godzinę. Konkurenci, a w szczególności Opel i Volkswagen, są znacznie wolniejsi.
Również w konkursie przyspieszenia Tempra okazuje się lepsza i sto kilometrów na godzinę osiąga po dwunastu i pół sekundach, podczas gdy na przykład Astrze Kombi z turbodieslem potrzeba na to aż dwie sekundy więcej. Rzecz jasna, że sprawa powtarza się przy wyprzedzaniu w warunkach drogowych. Włoskiemu autu dorównuje jedynie Ford, natomiast Opel i Volkswagen zostają w tyle. Tak więc zdawałoby się, napęd Tempry może budzić jedynie pochwały. I tak by było, gdybyśmy pozostali jedynie przy rejestracji suchych wyników. Konkurenci wyposażyli jednak swe auta w jednostki napędowe o wyższej kulturze pracy. W szczególności silniki Forda i Opla ładniej wchodzą na obroty, delikatniej i stabilniej zachowują się zarówno w przedziale od tysiąca trzystu do dwóch tysięcy stu obrotów na minutę, jak i w górnych rejestrach powyżej trzech i pół tysiąca obrotów. Ale są to tylko odczucia. W teście liczą się osiągi. Jednostka napędowa Tempry zespolona jest ze skrzynią biegów zestopniowaną w sposób charakterystyczny dla turbodiesli. Poszczególne biegi są krótkie. Na jedynce testowane auto osiąga prędkość czterdziestu trzech kilometrów na godzinę, na dwójce sześćdziesiąt cztery, na trójce tylko sto jeden kilometrów na godzinę. Kierowca jest więc zmuszony do częstego manewrowania dźwignią zmiany biegów. Tym bardziej, że wyjście z prędkości sześćdziesięciu kilometrów na godzinę na piątym biegu powoduje wyraźne dławienie się silnika. Auto naprawdę zaczyna jechać dopiero po przekroczeniu dwóch tysięcy stu obrotów silnika. Łączna jednak ocena napędu włoskiego samochodu jest wysoka, dobra dynamika po włączeniu się turbodoładowania oraz świetna prędkość maksymalna oddziałują na tę ocenę w sposób zasadniczy. Rzecz ciekawa, układ jezdny włoskich samochodów nie był w przeszłości najlepiej oceniany przez polskich kierowców, tymczasem podwozie Tempry to jej najmocniejszy punkt. Auto prowadzi się bardzo dobrze, jest stabilne przy jeździe na wprost oraz bardzo pewne przy pokonywaniu ciasnych łuków. Nawet obciążone zachowuje neutralną charakterystykę w zakrętach. Testowane auto wyposażono w skutecznie działający układ A B S z prędkości stu kilometrów na godzinę zatrzymywało się po czterdziestu sześciu metrach. Biorąc pod uwagę masę samochodu, jest to wynik w normie europejskiej. Wspomaganie kierownicy stanowi kompromis między ułatwieniem manewrowania na parkingu, a kontrolowaniem pracy przednich kół w czasie jazdy z większą prędkością. Tempra dobrze sobie radzi z coraz gorszymi nawierzchniami naszych dróg. Wszystkie nierówności przejeżdża jak lekka ciężarówka, nie przenosząc drgań podwozia na koło kierownicy. Nawet na długich, falistych nierównościach nie wpada w dokuczliwe kołysanie. Konstruktorzy, jak widać, dobrze dobrali charakterystykę zawieszenia. Jest wystarczająco twarde, a zarazem przyjemnie sprężyste. A zatem, jak powiedzieliśmy na wstępie, same pozytywy dla układu jezdnego nowego Fiata. Zbudowano go jakby z myślą o polskich drogach. Wydaje się, że Tempra w wersji kombi to najciekawsze auto spośród szerokiej gamy Fiatów. Jego cena w wersji podstawowej około trzysta milionów, w wersji najbogatszej nieco ponad czterysta milionów jest niższa niż konkurencyjnego Opla czy Forda, a walory użytkowe takie same lub nawet wyższe. Auto jest tanie w eksploatacji zarówno pod względem ceny części zamiennych, jak i zużycia oleju napędowego. Średnio w czasie całego testu spalało nam około siedmiu litrów na sto kilometrów, jeżdżąc na krótkich odcinkach w ujemnych temperaturach po mieście, a raczej z dużymi szybkościami poza miastem. Tak więc dokonując wyboru spośród licznych propozycji aut objętych kontyngentem bezcłowym, warto przyjrzeć się uważnie niedocenianemu, jak się wydaje, produktowi włoskiego Fiata.